Na co dzień nie zdajemy sobie sprawy z liczby czynnych satelitów krążących nad naszymi głowami. A jest ich już grubo ponad dziesięć tysięcy. Ale oczywiście to nie wszystkie obiekty, które wysłaliśmy w kosmos. Reszta to kosmiczne śmieci, elementy rakiet, łączniki, zepsute satelity, narzędzia zgubione przez astronautów podczas prac w otwartym kosmosie, a nawet tak malutkie płaty farby, która złuszczyła się z rakiet. Takich kawałków większych niż centymetr okrążających naszą planetę jest ponad milion. Zresztą jeden obraz jest wart tysiąca słów. Każdej doby w ziemskiej atmosferze spala się sporo kosmicznego śmiecia. Ale to nie tak, że firmy i agencje wysyłające w kosmos satelity nie interesują się ich losem. W przypadku rakiet Falcon dziewięć drugi stopień jest w kontrolowany sposób sprowadzany na Ziemię. Po umieszczeniu satelitów na orbicie kontrolerzy czekają, aż stopień będzie przelatywał na przykład nad południowym Pacyfikiem albo innymi odludnymi miejscami i wówczas włączają silnik, który sprowadza moduł z orbity. Parasol chyba nie zatrzyma kosmicznego śmiecia, ale czy jest się czego bać? Statystyki są raczej po naszej stronie. Prawdopodobieństwo oberwania złomem nadlatującym z orbity wynosi mniej niż jeden do biliona. Mamy milion razy większą szansę na trafienie wysokiej wygranej na loterii albo na trafienie piorunem. Zresztą każdej doby w ziemską atmosferę trafia kilkaset ton meteoroidów. Większość z nich to drobiny wielkości ziarnka piasku, ale niektóre nie spalają się w atmosferze i docierają do Ziemi, rzadko kiedy wyrządzając szkody. Pamiętajmy jednak, że liczba satelitów na orbicie rośnie w niesamowitym tempie. To głównie zasługa Elona Muska, który tworzy megakonstelację satelitów sieci Starlink, ale nie zapominajmy o projekcie Kuiper, tworzonym przez innego ważnego kosmicznego gracza, Jeffa Bezosa. System Muska ma liczyć ponad czterdzieści dwa tysiące satelitów. Projekt Amazonu jest dziesięciokrotnie mniejszy, ale to nadal tysiące obiektów, które muszą zostać umieszczone na orbicie i prędzej czy później, w bardziej lub mniej kontrolowany sposób, wejdą w ziemską atmosferę.